Cześć, jestem Sylwia i pokażę Ci dzień na stażu w R M E Amazon. To dział inżynieringu i zapewnienia niezawodności. Szybka zmiana ubrań na uniform i zaczynam w Command Center R M E. Tak w skrócie, to miejsce, w którym obserwowany jest cały park maszynowy i spotykamy się na przekazaniu zmian. Tu widzicie, jak przy tablicy uczę się lotowania z opiekunami, żeby bezpiecznie wykonywać prace serwisowe. Poznajcie mojego lidera. I jedziemy z pracą. Zbieram potrzebne rzeczy z warsztatu R M E. Tutaj są wykonywane naprawy i regeneracje. Driftuję między regałami w magazynie technicznym. A tu chwila na plotki. Żartowałam. Zabieramy się do pracy w warsztacie Amazon Robotics. O, jedzie do nas przywołany robot A R. Tutaj widzicie zalotowanie robota i zdjęcie obudowy. Czas na przerwę i posiłek w kantynie. Jedzenie jest mega spoko. Wracam do pracy, a dokładnie do tunelu skanującego i pomiarów ultradźwiękami. O, to ja przy biurku stażystów w czasie szkolenia online. I widzicie Alana, z którym spędzicie resztę dnia.
Siema, tu Alan. Wróćmy do skan tunelu. Tu skaner zajmuje się przesyłkami, uszanowanie, żeby dotarły do was. Idziemy, idziemy i o! To kamera termowizyjna, którą sprawdzamy temperaturę emitowaną przez obiekty. Wykorzystujemy ją w przeglądach prewencyjnych. A ten tu to nie Transformers, tylko robot układający skrzynki na paletach. Tutaj Dominik objaśnia wszystko to, czym zajmowaliśmy się w tamtym momencie, o czym nie zdążę opowiedzieć, <laughs> bo zbieram się do domu. Ale jak chcesz poznać więcej szczegółów, to wchodź na staż w amazon kropka p l i dołącz do nas. To co? Do zobaczenia?